Król Lew. Czy jest ktoś, kto nie płakał na tym filmie w momencie, gdy Mustafa umierał? A może ktokolwiek z was przynajmniej raz w tygodniu nie bierze swojego kota w filmowy sposób, by pokazać mu swoje królestwo? Ja osobiście przyznaję się do jednej z tych dwóch rzeczy, a kot wcale nie jest tym faktem zachwycony. Witam Was bardzo serdecznie w trzeciej odsłonie Gorącego Ziemniaka. Tym razem odsłonie nietypowej, ponieważ nie będziemy krytykować żadnych gier, nie będziemy podrzucać sobie świń, natomiast każdy z nas musiał sobie wybrać jedną perełkę grę, która nam się bardzo szczególnie podobała, natomiast nie zyskała zbytniej popularności na świecie. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Król Lew. Jest to szczególny dla mnie film z wielu względów. Jeden to taki, że był to pierwszy film, jaki obejrzałem w kinie. Jak już pewnie domyśliliście się po wstępie, nie udało mi się co prawda na nim uronić łzy, ale i tak mocno odcisnął się w mojej dziecięcej pamięci. Większość z nas pewnie również zna platformówkę, która wyszła na wiele, wiele sprzętów, począwszy od peceta przez różne szesnastobitowe platformy, takie jak S N E S, Mega Drive czy Amiga, a na ośmiobitowych portach kończąc. Ja akurat zagrywałem się w wersję pecetową, pomimo iż była piekielnie trudna, także chyba nigdy nie udało mi się jej dokończyć w młodych latach. Disney zaś nie próżnował i na fali popularności marki cztery lata po pierwowzorze wypuścił drugą część swojego hitu zatytułowaną Czas Simby, a już w dwa tysiące czwartym roku kolejną opowiadającą historię Simby, tym razem oczami pociesznego duetu Timona i Pumby. Film w Polsce otrzymał tytuł Król Lew trzy, podczas gdy w oryginale nazwany był jeden i jedna druga. Mniej więcej również w tamtym okresie popularne były kafejki internetowe i podczas gdy większość kolegów nabijała fragi w Quake'opodobnych tytułach, ja poznawałem dobrodziejstwo emulatorów, zagrywając się w tytuły, do których nie mogłem wcześniej mieć dostępu, nie posiadając oryginalnych, drogich wówczas konsol. Jednym z takich plików, jaki pobrałem w kafejce, była gra o znajomym tytule Lion King z rozszerzeniem G B A.
Przekonany, że jest to jedna z wielu konwersji szesnastobitowych gier, jakie wówczas wychodziły na Game Boy Advance'a, odpaliłem ją z ciekawości zobaczyć, jak ten port się udał. Jakie było moje zaskoczenie, gdy okazało się, że w grze zamiast Simbą rozpoczynamy Timonem. Dopiero później dowiedziałem się, że europejska wersja gry Lion King w Stanach posiada dopisek jeden i jedna druga, podobnie jak disneyowska trzecia część filmowej sagi. Najdziwniejszą jednak rzeczą było to, że całą grę przeszedłem podczas pierwszego posiedzenia, a miałem tylko przeglądnąć romy. Ale zacznijmy od początku. Król Lew w wersji na Advance'a został stworzony przez weteranów portów różnych gatunków gier na przenośne konsolki Nintendo, bowiem Vicarious Visions jest odpowiedzialny za portowanie takich hitów jak kilka części Tony Hawk's Pro Skaters czy bardzo dobre wersje gameboyowych Crashy Bandicootów. Sama gra, podobnie jak film, rozpoczyna się od sali kinowej, w której nasza nieustraszona dwójka ogląda swój film. Historię, tak jak wspomniałem, rozpoczynamy sterując Timonem próbującym wydostać się ze swoich surykatkowych tuneli, jednak dopiero docierając do Pumby poznajemy w pełni aspiracje twórców tej gry. Okazuje się, że nie jest to zwykła platformówka, jaką możemy kojarzyć chociażby z pierwszej wersji Króla Lwa, a raczej tytuł podobny do Lost Vikings czy Fury of Fairies, w których to każda postać posiada różne umiejętności potrzebne do przejścia leveli. I tak Timon dysponuje na przykład wysokim skokiem, potrafi rozśmieszyć atakującą hienę, a Pumba robi za typowego mało żwawego osiłka potrafiącego kruszyć skały, przesuwać obeliski, a dodatkowo mający śmiertelną broń w postaci siarczystego beknięcia szczeluści swojego tłustego bamboszka. I tak korzystając z odpowiednich umiejętności, musimy przełączać się między postaciami, by rozwiązać określone zadania. Jednak poziomy logiczno-zręcznościowe to nie jedyna atrakcja czekająca na nas w grze, bowiem przeplatane są poziomami, w których Pumba, mając na plecach Timona, zamienia się w uciekającego przed przeszkodą lub przeciwnikiem sprintera, korzystając z mechanik znanych z popularnych ostatnio komórkowych runnerów. W tych etapach mamy za zadanie skakać w odpowiednich momentach, zwalniać lub przyspieszać, by omijać spadające przeszkody, czy beknąć, by ogłuszyć przeciwnika z naprzeciwka. A jak to w runnerze, nie da się zatrzymać. Podczas gry zarówno w planszach zręcznościowo-logicznych, jak i bieganych mamy za zadanie zebrać czterdzieści różnych robaków. Jeśli uda nam się to zadanie, otrzymujemy puzzle, a zebranie kilku odblokowuje dodatkowe plansze bonusowe. Jeśli chodzi zaś o oprawę graficzną, to jak prawie w każdej ówczesnej produkcji Disneya, no nie ma lipy. Animacje, jak i szczegółowość postaci jest trafiona w punkt. Oczywiście jeśli weźmiemy pod uwagę możliwości sprzętu, na jaki aplikacja została wydana. Kolorowe tła oddają ducha swojego animowanego pierwowzoru, a sprite'y są wyraźne i ładnie odcinają się od otoczenia.
Minimalne zastrzeżenia mam do oprawy muzycznej, która pomimo iż jest bardzo królolwiowa, to jednak potrafi być monotonna, ale to chyba jest tylko moje subiektywne odczucie, bo tak naprawdę ścieżka dźwiękowa zmienia się w zależności od tego, czy gramy na kolorowej czy na mrocznej planszy, a sama długość gry raczej na monotonię nie pozwala, ale o tym nieco później. Co kilka etapów wątek fabularny zostaje wzbogacony przez kilkunastosekundowe przerywniki wideo zaczerpnięte prosto z filmu animowanego. I wydawać by się mogło, że taka różnorodność poziomów oraz oprawa audiowizualna powinna sprawić, że gra jest bardzo ciekawą platformówką. Jednak szybko okazuje się, że to głównie wrażenie, bowiem plansze logiczno-zręcznościowe posiadają przez cały czas podobny poziom trudności. Skomplikowanie zagadek jest równe przez całość rozgrywki. Wygląda to mniej więcej tak. Timon musi gdzieś się przecisnąć i podkopać bloczek piasku, a następnie Pumba coś rozwalić, coś przesunąć, by duet mógł przejść dalej. Chyba największą atrakcją jest moment, w którym musimy kilkakrotnie trącić papugę, która swoim skrzekiem wyręcza Pumbę, niszcząc skały w niedostępnych miejscach. Autorzy gry zamiast czasem tworzyć trudniejsze zagadki, postanowili w kolejnych etapach nieco tylko wydłużyć planszę. Dzięki temu gra dość szybko staje się nudna i monotonna. Nie dziwi więc poprzeplatanie poziomów runnerami, jednak w nich wcale nie jest lepiej, bowiem okazuje się, że pierwszy biegany etap wystarczy przebiec cały czas bez przyspieszania, a każdy następny da się przejść trzymając przycisk odpowiedzialny właśnie za nie. Wówczas unikniemy wszelkich spadających niespodzianek. W większości gier wykorzystujących taką mechanikę musimy nauczyć się newralgicznych miejsc na pamięć. W tej grze prawie wszystkie biegane levele udało mi się pokonać za pierwszym razem, a tylko nieliczne wymagały drugiego podejścia. Taki banalny poziom trudności sprawia, że gra naprawdę szybko się nudzi i chyba tylko dlatego za zaletę mogę uznać długość gry. Bowiem nagranie całego gameplayu do tego odcinka zajęło mi około godziny, przy czym przeszedłem całą od początku do końca. Oczywiście, gdybym chciał przejść ją na sto procent, zbierając wszystkie robaki, odblokowując wszystkie ukryte poziomy, długość wydłużyłaby się pewnie kilkukrotnie. Jednak przyznam szczerze, że chyba nie potrafiłbym się zmusić do takiego wyczynu. Podejrzewam, że właśnie ten nudny poziom trudności spowodował, że gra nie osiągnęła sukcesu na rynku, o czym może świadczyć liczba ocen na Metacriticu. Gra zebrała tylko cztery branżowe recenzje, otrzymując od słabych pięćdziesięciu czterech aż po mocne osiemdziesiąt osiem punkty na sto oraz osiem ocen od zwykłych użytkowników serwisu, ale te chyba przyznawali sami fani, ponieważ średnia wynosi aż osiem na dziesięć. Natomiast pomimo tych wad, ta gra posiada w sobie jakąś dziwną magię i potrafi uderzyć w struny mojej nostalgii, przez co zarówno w pierwszej dekadzie dwudziestego wieku, gdy ją poznawałem, tak i teraz potrafię odpalić ją i przejść dla relaksu kilka plansz. Śmieszne jest również to, że jakiś czas temu po zakupieniu Nintendo D S a to żadna gra na dual screena nie była moim pierwszym zakupem, a właśnie Król Lew na Game Boya. Po prostu gdzieś tam w środku była oczywistym zakupowym wyborem. I tutaj ciekawostka. Nabywając i odpalając kartridż z grą zauważyłem, że jeden z poprzednich właścicieli był również pasjonatem tego tytułu. Na karcie zastałem bowiem zapisany stan gry, w którym ktoś przeszedł ją w stu procentach, zbierając każdy robaczek na każdej planszy, odblokowując tym samym całą ukrytą zawartość, przez co ja, leniwy gracz, mogłem bez wysiłku się z nią zapoznać. Na pytanie, czy mógłbym polecić tę grę hardkorowemu graczowi, szczerze raczej wątpię, ale na pewno mogę polecić ją komuś, kto chce wprowadzić swoje dziecko w uroki konsolowego retro świata. Próg wejścia jest w miarę prosty, a jest kilka elementów, gdzie tata skacząc po sępach zostanie bohaterem, przechodząc jedne z niewielu trudniejszych miejsc w grze. Na dziś to już wszystko. Linki do wszystkich osób biorących udział w Gorącym Ziemniaku zamieszczam w opisie, natomiast już za cztery dni szczególnie zapraszam do Wedzina na kanał Amatora Kabli, gdzie będzie szczególny gorący ziemniak, ponieważ widać tam napracowanko. Do zobaczenia.